E, goście tym razem okazali się lepsi po bramce Macieja Gresa w trzydziestej minucie. I o kilka słów poprosilibyśmy najpierw trenera gości, pana Jerzego Brzęczka.
Moment. Mikrofony musimy przestawić. Gramy.
Witam bardzo serdecznie wszystkich. Ja przede wszystkim gratuluję całej drużynie, bo uważam jak najbardziej zasłużone zwycięstwo. W końcówce powinniśmy jeszcze tę sytuację po kontratakach wykorzystać i pokusić się o następną bramkę, co w jakiś sposób nie spowodowałoby takiej nerwowej końcówki, ale patrząc na przebieg całego spotkania, drużyna zagrała bardzo dobrze, taktycznie, wykorzystując sytuację i uważam, patrząc na to, co się działo na boisku, na pewno zasłużenie odnieśliśmy tutaj zwycięstwo. Dziękuję bardzo.
Również o podsumowanie poprosimy trenera Elany, pana Dariusza Durdę.
No cóż, co powiedzieć po inauguracyjnym meczu jeszcze u siebie przegranym zero jeden. Mogę tylko przeprosić kibiców wszystkich, którzy dzisiaj tak licznie zasiedli na trybunach, za to, co moi zawodnicy prezentowali na meczu. No niestety wszystko to, co najlepsze, zostało w szatni przed meczem, wszystko to, co najlepsze, zostało w przerwie meczu, niestety w szatni, nie na boisku. Nikt z tej drużyny nie w dzisiejszym meczu nie zasługuje na pochwałę ani dobre słowo. Wszyscy żeśmy zawiedli, więc jeszcze raz przepraszam kibiców i oczywiście zapraszam na następny mecz. Mam nadzieję, że w lepszym wykonaniu. Jeśli chodzi o sam mecz, to oczywiście tutaj gratuluję trenerowi zwycięstwa, e, zasłużonego zwycięstwa, bo właściwie nie mieliśmy żadnej dogodnej sytuacji w drugiej połowie ani w pierwszej. No i mógł ten mecz nawet wygrać e, troszeczkę wyżej, no szczęście do nas się uśmiechnęło. Mam nadzieję, że wyciągniemy wnioski, przeanalizujemy naszą grę przede wszystkim, nasze poczynania, przede wszystkim nasz charakter, bo którego nie było dzisiaj. Ja nie powiedziałem w szatni, że e, niestety, ale żadnego mężczyzny nie widziałem ani przed meczem, ani w trakcie meczu, ani po meczu. Więc mam dwudziestu dwóch lalusiów, który, którzy przyszli, chcieli sobie pokopać piłkę i właściwie na tym się skończyło.
Proszę, kilka słów podsumowania również prosimy kapitana Rakowa Częstochowa, pana Pawła Kowalczyka.
Dzień dobry. Uważam, tak jak trener powiedział, że ten mecz wygraliśmy zasłużenie. Mogliśmy strzelić jeszcze dwie, trzy bramki. No cieszymy się z tego zwycięstwa, mamy teraz fajną podróż. W poniedziałek się zaczynamy przygotowywać do następnych meczy. I tak jak mówię, że w każdym meczu będziemy starać się grać tak jak dzisiaj. I co ja mogę powiedzieć, że no, w każdym meczu będziemy walczyć o trzy punkty. Dziękuję.
No i na koniec Grzegorz Maniak, prosimy.
Trener chyba idealnie podsumował ten mecz. Musimy o nim jak najszybciej zapomnieć. Przede wszystkim szkoda mnóstwa niewykorzystanych stałych fragmentów gry. Myślę, że to też zaważyło na wyniku. Musimy wziąć się ostro do pracy i, i w następnym meczu odbudować zaufanie kibiców i trenera, prezesa i sponsorów.
Proszę pytania.
Trenerze Puskeli.
Kerry sobie naciągnął mięsień dwugłowy uda, więc na razie zobaczymy, Co generalnie, co generalnie mu dolega, więc będziemy mądrzejsi w poniedziałek na pewno.